A widzicie, przy dojeździe tu, gdzie się kupuje bilety, na tej bramce, jest takie pole golfowe, możecie sobie pograć w golfa. Nie wiem, czy teraz się coś tam płaci za to, czy nie. Czy po prostu to jest w cenę biletów wliczone. Tam są jakieś chaty. To jest taka restauracyjka, gdzie dostajecie kasę. Fu, dostajecie żarcie za to, że kupiliście bilety i byliście tam na plaży. Przyjeżdżacie z powrotem, możecie sobie tutaj zjeść w cenie biletów, a granie to nie wiem. Ale taki ktoś zrobił takie pole golfowe, widzicie. Podlewają trawkę, jakoś coś tutaj nie widać golfiarzy. A teraz wieje bardzo, nie wiem, czy będzie coś słychać. Ale takie bagniska golfowe. No ktoś coś chce robić, no ale to nie jest naród, który będzie grał w golfa. Bynajmniej nie tutaj. W Dżakarcie jest pole golfowe. <laughs> Co wyobraźcie, jaka duża jest Dżakarta, jeżeli tam jest pole golfowe w Dżakarcie. I to takie profesjonalne. No, to tam jest, tam grają w golfa, widziałem. To się nazywa tak. Salaka Golf. No i tam chodzą gościowie, podlewają fiotki. No, a to wygląda tak. To jest żarełko, kibelek jest, żarełko. A, to jest kawałek drogi od Dżakarty, to jest 3 ponad godziny. Jak się w weekend jechało, to jeszcze gorzej, bo by było, na pewno by były te kolejki. Korek by był, nie? No, także zabieramy to, co nasze i pędzimy do Dżakarty. To tak fajnie polskie drzewo przypomina, nie? Dobra. Pędzimy. Daję się do wozu. W wozie już klimatyzator chodzi, bo nas wygrzało, wypalowało. Wyparowało wody ze mnie ładnie tam na tej plaży. No, także do zobaczenia już w Dżakarcie. Czy to tu siedzą?
Banyak sebelah udah naik pohon banyak ini.
Dzikie małpiszony. Dzikie małpiszony. A wracamy już nad morza i jeszcze dzikie małpiszony wam pokażę. No są takie dzikie, że zatrzymują samochody.
Itu tuh, nah, tuh.
To jest pożywienie dla tych, dla smoków. Dobra.
Tuh.
Tu siedzi, patrzcie.
Nih.
Di sini mah nggak kelihatan.
Tuh, liatin. Nih.
Belakang mah.
Siegfried!
Jeffrey.
Ya Allah.
Jeffrey.
Jeffrey! <laughs> Jeffrey mango.
Jeffrey.
Mango sobie wcina i pasuje.
Makan mangga.
Kamu lo mobil kamu apa?
No także tutaj takie atrakcje niepisane, co były, nie?
Ternyata. Banyak buah ternyata di situ ya.
Dobra. Będziemy dalej. Zobaczcie, jaki tu jest burz.
Iya dong, dia kan kayak <laughs>
Kalau hernia orang laki kondor.
Patrzcie, jaki to jest
Gitu kalau ini bahasanya.
dziwny krajobraz tu jest, nie? Nie wiem, czy będziecie wiedzieli. Robią sobie pola uprawne i wypalają tutaj te, widzicie? Te palmy wypalają. Ognisko palą pod palmą i czekają, jak się opali, to ją przewraca się. No, wszędzie pola uprawne. Coraz więcej ludzi, coraz mniej dzikiej przyrody. No widzicie. Nie wiem pod uprawę czego to będzie, ale wydaje mi się, że pod ryż jednoroczna uprawa ryżu. A my byliśmy w takim czymś. Tanjung Lesung Special Economic Zone. No i to Economic Zone, nie wiem, na czym to polegało, ale ten maszt z tyłu mówi o ekonomiku.
Welcome to Tanjung Anu ora iku. Ora muat handphone.
Aku duwe dek ra njaluk.
Widzicie, tutaj też mamy wybrzeże, tam jest jakaś hodowla rybek. O, suszą ryby.
Yusuf, you want go down?
Suszone, is a dry fish. Widzicie, sobie suszą ryby.
Apa dijol?
Tutaj hodują w tych, a tutaj suszą ryby.
Itu buka ke sana.
A tutaj suszą ryby. No to jest taka przymorska suszarnia ryb. Teraz nie wiadomo, czy to z tych sadzy mają te suszone te ryby, czy sobie z połowów morskich. Widzicie, że tam sieci jakieś są, jakieś sieci są tam po...
Mau turun mau jalan?
Ale fajnie śmierdzi rybami suszonymi.
Eh,
Lemy! Makasi! <laughs>
Makasih.
No, także widzicie. Dobrze, że chociaż mają jakieś zajęcie, nie?
Tapi kurang ora begitu bau ya.
Cieszą się chłopaki, że suszą. One są suszone, one są solone i suszone.
pasti kita tadi ada masih.
Apa dijual? Dijual nggak?
Yang minggir.
Kowe iki ora tak mau video ta.
Mau lihat nggak?
City one. Dobra, idziemy zobaczyć, co oni tutaj suszą. Dobrze, że jest jeszcze jasno, to bynajmniej mamy czasu trochę. Wracamy z tego morza, co eśmy jechali. Zobaczmy, co oni tu za fiszki mają. No, to są te, widzicie, ale zobaczcie. Zobaczcie to, nie? Zobaczcie. Łowi się, wywala się plastiki, później łowi się ryby, ale to nie jest jeden gatunek ryby, to jest ogólnie różny gatunek rybek, widzicie? Patrzcie, to jest taki, nie? Taki potworek. Tu jest taki, taki potworek, taki potworek.
Ini yang tipis-tipis.
Takie różne potworki, to jest ten mały. No, jakiś taki mały potworki. Potworki, ryby. No i jeden krewetek. Jeden krewetek. O, i ta suszarnia jest taka dosyć, widzicie. Nie wiem, co oni tu przebierają, wybierają. Ale oni już wiedzą, co oni tu wybierają, przebierają. No, także coś ciekawego wam pokazałem. Są takie śmieciowe rybki. Prawdopodobnie naładowane są tak. Naładowane są tak. O, mały ośmiorniczek. Tak naładowane są, a oni przebierają, widzicie, sortują tak. Suszą je na jednych sitach, a później przebierają gatunki. Hello. Dobra, zobaczmy widok na morze.
Mbak Bapak
Sita do suszenia ryb.
Ya, mau foto nanti.
What's this? Oh, sea.
Itu gimana?
O, jakie powietrze. No w Dżakarcie takiego powietrza nie ma. Tu mamy jakieś pułapki na krewetki albo kraby może łowią jeszcze do tego. A tam nie wiem, co oni tam hodują tam w tych.
Ale tak jak okiem sięgnąć, nie wiem, czy wy widzicie, ale pełno jest tych takich sieci pozostawianych. Może to te sieci pozostawiane. Nie mam pojęcia, co to jest. Wiem, że tam na których są te domki takie, to po prostu oni sobie tam mieszkają, nie? Tak to wypływają takim kuterkiem, prrr, nałapią takich małych rybek. No i taki śmietnik. Taki śmietnik jak wszędzie, nie?
Iya tuh. Orange, merah. Saya taunya yang selar sama petek tadi, ini nggak tahu makanya.
Targują się. How much per kilo? 20,000?
20,000.
20 tysięcy.
Yang udah kering yang mana?
20 tysięcy za kilo to macie
No, enak yang udah kering. Ini Ti, selar nih enak nih campur sama petek.
6 zł. 6 zł za kilo takie rybki. 6 zł za takie kilo takich uklejek suszonych.
Ngobrol di situ aja, ngobrol tuh sambil ngopi. Perjalanan jauh kan, istirahat aja dulu bos.
A już są przesortowane, tam jeszcze są nieprzesortowane.
Ngopi-ngopi dulu bos. Iyalah.
Tu chłopaki sortują.
Nyantai aja bos, nyantai bos.
Titi, selar Ti. Selar yang gepeng ya?
Ya,
Campur nih petek yang ini nih.
Enakan yang selar apa yang petek?
Petek. Tapi ini kecil banget.
City sobie tam kombinuje,
Petek biasanya yang rada gede lumayan. Selar juga lumayan kok, enak.
żeby jej naważyli jakiś tam rybek.
Petek. Kamu juga mau? Mau. Harap Bu rantai masak ikan asin.
No, mają chłopaki zabawę, nie?
Mau kali Mbak Sari.
No, to mało to ich nie ma, nie? To można sobie samemu przebrać i zważyć. To był boss, ten jeden boss gdzieś tam znikł.
Aku
Boss znikł, przecież powiedział, ile jest za kilo i uciekł. No ale chłopaki muszą sobie jakoś radzić, nie? Takie gospodarstwo, ale tu widać przygotowane, to kiedyś to było więcej może tego wszystkiego, ale czasy takie nastali, a nie inne. Że wszystkiego jest o połowę mniej. Dobra.
Pak Muji setengah, petek setengah. 3 kilo. 3,5 kilo. 3,5 kilo, Mas.
Widzę, że boss sobie zrobił podłogę z wszystkiego, co znalazł. To był domu sąsiad. Tutaj widać kawałek tego pająka. Spidermana. Jak Spiderman waga nie działa, teraz będzie problem. Problem, jak to teraz, co to teraz zrobić?
No, a ja tak chodzę i sobie patrzę, nie? Co by tu gibnąć. Chodzę i patrzę sobie, co by tu gibnąć. To jeszcze wam dopowiem, jak oni jedzą tutaj te rybki. Te rybki po prostu... O, patrzcie, jako tu. Jaki zły zębior. Jaki zły zębior, nie? No dobra, to wam teraz jeszcze powiem, że tak, te rybki są wysuszone. Są wysuszone, ale oni je jeszcze wrzucają do deep fryera. Jeszcze podsmażają na głębokim oleju i dopiero je wcinają tak na chrupko. Na chrupko z ryżem. Na chrupko z ryżem je wcinają sobie. Tak sobie patrzę, żeby może jeszcze znajdę jakieś.
This is tembang, Mister.
Bang bang?
Iya, tembang.
What is this?
This name tembang.
Tembang.
Iya.
To jest tembang.
Yes, tembang, tembang.
Pani sobie jest tembang.
<laughs> Ninis iki.
And this one?
Ninis.
This is Ninis.
Ninis. Yes, yes.
Okay, this is Ninis and this one?
Okay. Selar, selar.
Solar. O, to jest solar. O, to pani wam tutaj żona bossa wytłumaczyła, co jest co. A tego z tymi zębolami to nie wiem. To wygląda jak ukleja. Taka, nie? Taka duża ukleja nasza. Ech, wędkarze to wiedzą, o co chodzi. O, mały krab. Gdzie tutaj można ciekawostki znaleźć? Chodzę sobie na takiej fermie i sobie szukam takich dziwnych rzeczy. No i zobaczcie. Zobaczcie, nie? Patrzcie. To też wyławiają razem z tymi rybkami. Chyba przyklejona do plastiku. No niestety plastik tutaj, no nie tylko tutaj, ale na całym świecie plastik to jest dziadostwo. I raptory jakie wyżarte. Oho. Ale wyżarty raptor. Aż się boję normalnie. Patrz jaki raptor. No to ładnie. Nie wiem, więcej cudeńków wam tutaj nie znalazłem. Oprócz tych takich. No to ten, o, co takiego. Ten daje jako konek morski, nie? Tilapka. Tu takie też jakieś zębolki. No są takie różne ryby.
No ja osobiście nie chciałbym jeść tych ryb. Znaczy ja ich nie jem tak czy inaczej, nie? No to większość z nich to są planktonożerne, a niestety te morze skażone tym plastikiem. Nie tylko plastikiem. Zresztą. No ale bynajmniej widzę, że chłopaki coś tu robią. Ludzie kupują, także jakaś kasa z tego jest, nie? Na przeżycie jest. Na przeżycie mają. Dobra, nie będę was zanudzał. W każdym porcie rybackim można zawsze coś znaleźć, nie? Zdechlaka jakiegoś, co sobie tu pływa. Już któryś raz z kolei widzę tą rybę, nie wiem, czy oni po prostu zaplątuje im się w sieci, a oni jej nie lubią, nie jedzą. Ale nie wiem, czy widzicie, jaki jest odcień oleju napędowego albo innego oleju. Taki żółtawy, złoto-żółtawy odcień. Nie wiem, czy widzicie. Nie wiem, czy to w kamerze widać. Tam, gdzie ta ryba zdechła, pływa, to jest, ona pływa w takiej kałuży, takiej plamie ropy. Bynajmniej tak to wygląda, jakiś prawdopodobnie olej napędowy, bo śmierdzi tutaj strasznie olejem napędowym. Z tych łódek ten cały syf, to kapie wszystko, ale tam chłopaki wędkują. Ale teraz normalnie pogoda się... No a to jest ta wyspa. Nie wiem, jak ona się nazywa, ale to jest ta wyspa, a tam w tamtą stronę jest już Sumatra. No teraz się przewaliło. No. No i tutaj oczywiście, nie, tak jak wszędzie. Chociażby w koło domu posprzątali. Ja nigdy tego nie mogę skumać, dlaczego nie posprzątałem sobie w koło domu tego syfu takiego. Miałem takie schody zrobione. Nie wiem, czemu oni wypływają. Jakąś małą łódką dopływają do tych i albo je po prostu przyciągają. No. Są, widzicie, są na linach, może je podciągają. Nie mieć pojęcia, nie pracuję to u nich, to nie wiem. No a tam mają, nazywają lazy fish. Oni trzymają tam lazy fisher. Grupery to się nazywa i oni tam, to jest cenna ryba i widzę, pies tam łazi. Pilnuje. Dobra, idę zobaczyć, czy naważyli.
Czy naważyli tego? A ktoś gotuje kraby na słońcu. Krab gotowany na słońcu. Suszony w folii. To jest krab suszony w folii. On jest czerwony, on jest już ugotowany.
Orang nyari ikan kan?
Nie wiem, co to jest.
Bukan buat orang nginep kan?
Karambel, karambel. Apa sih namanya?
Czy sobie ludzie po prostu na tym mieszkają?
Karamba.
Bo to jest kotwiczone, to możesz wystawić tak, jak tam są powystawiane, widzicie? Tam daleko?
Hai.
Tam są tam wysoko, daleko powystawiane i są zakotwiczone.
Apa orang Thailand ya?
Takie mieszkanka wygląda to, nie? Jak mieszkanie. Patrzcie, tam zaraz wam pokażę, bo będzie więcej. Jedziemy do takiej zatoki, gdzie będzie tego pełno. O, by było. O, widzicie? Nie wiem, czy to są chatki na wodzie, czy co to jest, ludzie są. To wygląda jak taka chatka na wodzie, nie? Tam mają sieci pod spodem. Pod spodem są sieci. Wypływają teraz. Wypływają na morze. Zarzucają te sieci i je podnoszą co jakiś czas i wybierają rybki i wtedy przypływają do brzegu. Tsunami what time? When? No, w 2018 tutaj w tą wieś nawiedziło tsunami. No i tam już, no teraz wam nie pokażę, bo jest płot akurat. Ale tam za płotem jest morze i tam za morzem jest już ta Sumatra. No, także 2018 było tsunami, ale widać, że no, jaka restauracja.
Karena di sini nggak ada pakaian, jadi nggak bisa ini.
No, teraz macie ładny widoczek, nie? Tam w oddali są same właśnie te tratwy takie, te tratwy z tymi siatkami pod spodem podwieszanymi. No, a tutaj tak cała wieś tak wygląda. Cała okolica. Domy nie są jakieś specjalnie tego zbudowane z płyty i z tego, z płyt z bambusa, że w razie jak przyjdzie tsunami, to nie będzie szkoda nawet jak takie wielkie podrywy są w każdym ujściu rzeki.
Ini kayak
Tu po drugiej stronie macie
Ini mancing
Makan.
namorzyny, mangrowce.
Iya. Rusak kamu kemarin.
Ini airnya kalau
Tam jest jakiś kanał tam.
Bisa.
ini
Sampai sini nih.
Także na razie jest odpływ, widać, że jest odpływ, ale przypływ się zbliża się przypływ.
Kepiting dong ya. Ada ini hutan bakau.
Iya paling.
Przypływ się zbliża, a tu o, patrzcie, jakaś impreza.
Biasanya kalau hutan bakau kepiting.
Iki rame apa iki?
O, to trafiliśmy na jakąś imprezę.
Apa, Mbak?
Jakaś impreza, o.
Rame wong
Nek si bocah.
Zapakowani. A, małpy tutaj.
Oh, ada monyet tuh, lihat monyet tuh.
Małpy oglądają.
pada turun.
Ya itu depannya, itu depan ada tuh.
Małpy przychodzą na jedzonko, a tutaj jest jakiś
Kakak katanya juga katanya itu.
Kayak
Tuh, tuh, nangkring, nangkring.
festiwal jedzenia, a na festiwal jedzenia przychodzą małpy, tam widzicie, wiszą.
Ya Allah, liatin dia duduk, Pak.
Ya Allah.
Pantesan banyak yang jual.
Przyłażą i zeżreć.
Liatin dia lucu banget.
Jedna biała małpa. A ludzie tutaj te
Tuh, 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 ada lagi.
Itu depan banyak banget depan tuh.
małpy podziwiają. Widzicie, tam jest
Itu yang anak itu.
Iya tuh gendong baby tuh.
małpa z małym.
Gendong bayi tuh. Ya, gendong bayi.
Iya,
A, takie atrakcje. Takie fajne takie.
Ini aja banyak banget sih sekarang.
No to jest za tym płotem, ten,
Mau berhenti. Berhenti dulu, Pak. Kok orang pada
widzicie, to za tym płotem całe rodziny są.
Belakang macet tuh, belakang itu.
Lihat, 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 lihat.
Ya, mau berhenti depan ini.
Cała małpia rodzina tam jest.
Berhenti depan ini, bentar, bentar, bentar.
Minta makan dia tuh banyak loh.
Ya, berhenti sini, berhenti turun.
Na tych drzewach. Patrzcie.
Mau lihat monyet turun.
Ya itu mau berhenti?
<laughs>
Jangan, nggak usah lah.
Nggak usah.
Udah.
<laughs>
No, także widzicie, no coś ciekawego się zawsze dzieje, nie?
Iya, karena
Tu widzicie te porty. Takie porty rzeczne i kanał musi być ładnie głęboki, nie?
500.
Nie wiem, czy się nagrało, ale to są banany królewskie. Jeszcze raz pokażę wam ogórki, bo nie wiem, czy nagrało mi się. Tak wyglądają tutejsze ogórki. A to się dodaje do sambalu, to jest kwaśne i to się dodaje do sambalu. Do sosu z chili. No. Pan jest wesoły. Znowu coś zarobił, a ja mam banany. Cały dzień dzisiaj szukam bananów, nie mogę znaleźć. No i ta śmierdząca fasola. Nie wiem, czy już wam o tym mówiłem, bo może mi się kamera wyłączyła, albo nie włączyłem kamery. Ale tu macie awokado. Awokado, bez chemii, bez niczego. Tu mango. Terima kasih. Dobra. Mamy co chcieliśmy. To najlepszy motor na świecie. O, tutaj widzicie, jak jakaś pani z pisiolkiem do góry. Jakaś pani z pisiolkiem do góry. A to tak jakaś wiocha jest. Przejeżdżaliśmy akurat i bananki sobie znalazłem.